Elo, elo, ja jestem Oliwier, a dzisiaj gramy w Agario, tak jak zwykle. O kurczę, ale mam lagi, a nie, dobra.
Siema, jestem Damian.
No. Mam trochę.
Jak się, jak się filmik wam spodoba, to zostawcie łapkę w górę.
I pozdrawiam tego, yy, Fabiana. Fabiana, bo to mój kolega z klasy w Polsce i powiedział z no, mojej klasie, no, no klasie po prostu, że o tym kanale i mamy więcej łapek, no wiecie.
O, cztery. Już mam sześćset masy, chodź. E, lewy górny, lewy górny.
Okej, idę.
Olu. Piszcie w komentarzach, czy piosenka nie jest za głośna.
No.
Please.
Kurczę.
I jak będzie pię- dzięku- i dziękujemy za sześć łapek w górę pod tamtym odcinkiem. O, cześć, jesteś.
No. Nie, to ja tobie daję.
O kurwa.
Dobra. Spoko. <laughs> Akurat ja się urodziłem przy prawym. Really?
Dobra, koksimy z tym koksem.
<coughs> Koksiłem z tym koksem.
<laughs> Znaczy lecimy z tym koksem.
I wpiszcie w komentarzach, jaka ma być następna gra, bo my nie, naprawdę i następna muzyka, bo my naprawdę nie wiemy, co nagrać. To gramy w to Agario, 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 cały czas tylko Agario na tym kanale. Tylko Agario. Tylko. To gdzie ty jesteś?
Jestem tu, a...
Kurde, głupi Jumbo!
What the fuck? Jak?
To tak nagramy tak gdzieś dwadzieścia, piętnaście, nie wiem, no. Ileś tam minut nagramy. Gdzie ty jesteś?
Ej.
Lewy górny, chodź.
Tak, przyłóż sobie trochę mikrofon, bo cię nie słychać.
Teraz.
Tak, lepiej.
Dobra. No.
To gdzie ty jesteś?
Jestem lewy górny.
Ja tam nie idę.
Ojej. Straciłem strasznie dużo masy.
To co ty tam robisz?
Ale już odzyskałem połowę.
Kurde! T V T! Głupie T V T. Zasrane.
Tylko mnie teraz nie... Z... Kuźwa, ale się wystraszyłem.
Nienawidzę T V T. T V T, głupie T V T!
Ale gnój, czambo.
Szambo, twoje jumbo. Jumbo czy szambo?
Chodź, gdzie jesteś?
Ja idę na górę. Góry, górny prawy.
Ale który?
Ale mi się ścina.
No, no mi nie nawet.
Bo ta głupia piosenka jakaś w dupie.
Kurde. Dobra, piszcie w komentarzach, czy ta piosenka się wam podoba. Ja jej w ogóle nie słyszę. Jak coś, to ja ją znalazłem.
No Boże, będziesz się chwalił.
Bo ten noob nawet nic nie umie znaleźć.
Ale ja nagrywam.
On tylko w tego C S-a wali i tyle.
No i co? Nawet Obama mi tu lata.
To gdzie jesteś? Który róg jest dla ciebie naj... Kuźwa. Najbliższy?
Lewy, dolny.
Dobra, ja idę tam. Ja już jestem chyba po lewym. No, ja jestem po lewym. To ja idę już na dół.
A ja idę na dół.
Gdzie idziesz?
Na dół.
Ja już
Kurde!
jestem w rogu na dole.
Fuck! Fuck T V T.
O ty. Ja... Wypierdzielaj, głupia Francio!
Ja się nazywam Fuck T V T.
E, jak?
Fuck T V T.
<laughs> Subskrybujcie też mój kanał ladżi gameplayer.
Podamy w opisie.
Damy w opisie, w opisie, w opisie. I zasubskrybujcie mnie. Please. I nas. Też.
Dokładnie.
Co że tak głupio gadam. Jak chcecie na, z nami też grać, to wyślemy wam link do naszego Skype'a i możecie z nami ten grać. Ale tylko jak chcecie. Tak?
Tak. Gdzie jesteś?
Kurde, po co ja mu wchodziłem tam pod lufę? Ja idę na lewy dół.
Poczekaj, ja na razie z nikim się nie biję, na razie spokojnie. Będę zbierała tylko boty.
Kuźwa, czemu on tak... No i może chodź na te hardcore.
Nie, na razie gramy w to. W Agario. Głupie.
Ja jestem bliżej prawego rogu.
A ja sobie zbieram na razie masę. Koko, koko. Dobra, nie nuć.
Co?
Nie nuć.
Nie słychać cię.
Nie nuć! Kurde! Głupie Agario, nie, nie gramy już w to. Nie będzie yy, siódmego odcinka, nie będzie, nie.
Szóstego chyba.
No to szóstego odcinka, nie, nie będzie szóstego odcinka. To jest głupie Agario, koniec z tym Agario.
I tak nagramy jeszcze pewnie.
Nie, ja w to nie gram, głupie. Wolę już dla widzów nagrać C CS-a.
Pewnie po, po odcinku będziesz jeszcze ciągnął w niego.
Nie. Zagram sobie w Counter Strike'a.
Tak. A ja se zagram w...
Głupie T V T!
A ja se zagram w Garkraja.
Fuck Raja. Far Cry'a. Głupie, normalnie głupie Agario.
Far Cry'a.
Wiem, że teraz gram, ale naprawdę to jest głupie. Będę dawał masę każdemu, kto tutaj przychodzi. Bezdomnego będę dawał masę.
Kurwa nie! Ja w to nie gram. Koniec odcinka, naprawdę koniec. Więcej nie gram w to głupie agar kropka io. Piszcie w opisie, co mamy następne nagrać. Naprawdę, ja nie gram w te głupie agar kropka io. Już koniec odcinka. Pa.
Pa.